Cześć, witam Cię serdecznie po 3 tygodniach bez filmów. Dzisiaj chciałabym poruszyć kilka tematów. Nie przedłużając, chcę przeczytać Ci fragment z Księgi Ezechiela, 33 rozdział. Posłuchaj. Jak możemy się ocalić? Powiedz im, na moje życie wyrocznia Pana Boga. Ja nie pragnę śmierci występnego, ale jedynie tego, by występny zawrócił ze swojej drogi i żył. Zawróćcie, zawróćcie z waszych złych dróg. Dzisiaj ten fragment, dlatego że często pod moimi filmami na TikToku dostaję takie pytania, jak otworzyć serce przed Panem Bogiem, jak nawiązać relację z Panem Bogiem, jak to zrobić, żeby być z Bogiem blisko, jak to zrobić, żeby poznać moje powołanie, moją misję, jak usłyszeć Boży głos, jak to zrobić, żeby po prostu być z Bogiem w głębokiej relacji, w bliskiej relacji, w zażyłości i nie musieć gdzieś tam w internecie wyszukiwać ludzi, którzy nazywani są charyzmatykami i gdzieś biegać za nimi, czy słuchać tylko ich konferencji, ale doświadczyć Boga tu, gdzie jestem, w moim domu, w czasie mojej modlitwy i po prostu w mojej codzienności. Jak każda relacja, relacja z Panem Bogiem wymaga czasu i zaangażowania. Ja bardzo często przytaczam fragment ze Słowa Bożego, który mówi: przybliżcie się do Boga, a On przybliży się do was. To jest bardzo konkretna zachęta i obietnica jednocześnie, że jeśli ja wykonam jakiś ruch w kierunku Pana Boga, to On nie pozostanie bez odpowiedzi, ponieważ Pan Bóg widzi nasze małe starania, widzi nasze trudności też w tym zdobywaniu relacji, zdobywaniu Jego uwagi, widzi nasze słabości, zwłaszcza kiedy ten nasz duch jest ochoczy, a ciało jest słabe. Na przykład kiedy chcemy się modlić, a jesteśmy zmęczeni i kończy się tym, że modlitwa trwa bardzo krótko, mimo że bardzo pragnęliśmy być z Bogiem dłużej na modlitwie, dziękować Mu, przepraszać Go, uwielbiać Go. Bóg widzi nasze starania, On zna nasze serca. I teraz, co trzeba zrobić, żeby być w tej relacji blisko? Jak to zrobić, żeby otworzyć to serce przed Panem Bogiem? Otóż jest to bardzo proste, bardzo proste. Pamiętam też taki czas, kiedy ja się zastanawiałam, jak ludzie to robią, że są tak blisko Pana Boga i oni opowiadają o takich niesamowitych doświadczeniach z Nim. I ja sobie myślałam przez pewien czas, że ja muszę gonić za tymi ludźmi, że ja muszę ich śledzić tylko, że tylko ich modlitwa może zadziałać jakoś w moim życiu, że Bóg zadziała tylko przez nich. I oni są takimi przekaźnikami. I owszem, w jakimś stopniu jest to prawda. Natomiast Bóg powołuje każdego z nas do tak bliskiej relacji, ponieważ, przypominam, jesteśmy dziećmi Bożymi, a Bóg nas stworzył z miłości do miłości, więc relacja miłości zakłada to, że jesteśmy naprawdę w zażyłej relacji z tym, kto nas kocha i z tym, kogo my kochamy.
Z jednej strony, kiedy myśli się o relacji z Bogiem i o tym, że kiedy Go nie doświadczam w codzienności, to jest taka myśl, że Bóg mnie nie kocha. Ale ja chcę to odwrócić, bo Pan Bóg, który mówi nam, przybliżcie się do Boga, a On przybliży się do was, zawsze odpowiada na modlitwę. On traktuje nasze słowa serio, traktuje nasze zobowiązania serio, traktuje to, co my w modlitwie Jemu pokazujemy, naszym sercem, to jakie pokazujemy przed Nim, jakie wylewamy przed Nim, On traktuje to serio. On z nas nie szydzi, On z nas nie żartuje, traktuje nas po prostu poważnie, z miłością i szacunkiem. I to jest chyba domena Pana Boga, człowieka niekoniecznie. Ale jeśli ja robię jakiś mały wysiłek w kierunku Pana Boga, to On zawsze odpowiada na ten wysiłek, ponieważ widzi moje ludzkie zmagania, widzi moją ludzką słabość. I myślę, że można tak powiedzieć, że Bóg docenia to, że ja osobiście staram się zdobyć Jego serce, Jego uwagę, chociażby tym, że na przykład rezygnuję z jakiejś przyjemności w ciągu dnia, nie wiem, odmawiam sobie pół godziny jakiejś oglądania filmów, czy jakiejś rozrywki, którą naprawdę cenię, lubię, na rzecz tego, żeby trochę dłużej być z Panem Bogiem w codzienności. I ten fragment, który przeczytałam, gdzie Bóg mówi, że mamy zawrócić ze swojej złej drogi, to jest nic innego jak po prostu nawrócenie. Ja już kiedyś wspominałam w którymś z filmów, że nawrócenie to jest przede wszystkim zmiana naszego myślenia na temat Boga, na temat Jego nakazów i zakazów i na temat Jego woli dla naszego życia. Bo jeśli w naszej głowie się przemieni, to my zapragniemy inaczej postępować w naszej codzienności. Czyli jeśli wcześniej myślałam tak i tak i nagle poznaję Pana Boga, w mojej głowie się odmienia, ach, to prawda jest inna niż myślałam, więc jeśli ja przemieniam to moje myślenie, to przemienia się automatycznie właśnie moje postępowanie w codzienności. I kiedy ono się przemienia, to ja zaczynam żyć inaczej. Zaczynam żyć inaczej. Prosty przykład. Wcześniej na przykład używałam wulgaryzmów jako przecinków. Ale kiedy zrozumiałam, że jest to grzechem, że to jest przykre dla Pana Boga, ale jednocześnie kiedy słuchamy kogoś, kto mówi i słyszymy co drugie słowo przekleństwo, to w pewnym momencie bywa, że przestaje nam się to podobać. Mam wrażenie, że przez takie małe sytuacje Bóg też pokazuje, działa przez nasze sumienie, no i kiedy my już rozumiemy, aha, że to jest grzech, aha, że to jakoś obraża Pana Boga, może sprawia mu przykrość, no to moje nawrócenie to jest to, że ja rezygnuję z tego, że ja chcę jakiejś poprawy w sobie. Nie zawsze ta poprawa jest łatwa, żeby, wiecie, zrobić to samemu, z własnymi siłami. Może być w nas pragnienie nawrócenia i na przykład rezygnacji z pewnych rzeczy, Ale nie potrafimy sami. I wtedy musimy prosić Pana Boga w modlitwie o pomoc. Nie mówię, że tak się dzieje za każdym razem. Nie ze wszystkich rzeczy będzie nam trudno rezygnować. Niektóre będą łatwiejsze, niektóre będą trudniejsze. Pewne jest, że Pan Bóg chce wspierać swoje dziecko. Tak jak my, którzy mamy dzieci, chcemy jego dobra, chcemy jak najlepiej, żeby im się żyło, chcemy, żeby było zaopiekowane i dajemy zawsze to, co najlepsze naszym dzieciom. I na przykład w naszych modlitwach, kiedy modlimy się o nasze dzieci, to przecież nie modlimy się o średnią jakość życia, tylko modlimy się właśnie o to, co najlepsze. Oczywiście wynika to z miłości. Chcemy tego, co najlepsze dla tych, których kochamy. No i Bóg tak samo chce dla nas. On nas bardzo kocha, bo nas stworzył i On chce dla nas tego, co najlepsze. Więc jesteśmy przy nawróceniu, zaczynamy zmieniać nasze postępowanie. No i to, co dzieje się w taki piękny sposób w Słowie Bożym, w historii o synu marnotrawnym, którą przypuszczam, że większość z nas zna, ale może nie wszyscy, więc opowiem w skrócie. Syn marnotrawny ma taki moment buntu i chce zabrać połowę majątku swojego ojca, który to majątek należy mu się dopiero po śmierci jego ojca. Zabiera ten majątek, odchodzi i wszystko trwoni na głupoty, na rzeczy związane z grzechem. W pewnym momencie, kiedy stracił już wszystko, dostrzega, że słudzy jego taty, a nawet zwierzęta, żyją lepiej niż on sam i postanawia wrócić do tego taty. I kiedy on idzie drogą, ale jeszcze jest bardzo daleko, to jego tata już czeka na drodze i wypatruje go. Wypatruje go, czeka na syna z otwartym sercem i z otwartymi ramionami. Czyli typowy, naprawdę mocno kochający rodzic, który ma nadzieję, ponieważ stoi na drodze i jeszcze nie widzi syna, ale już czeka. Spodziewa się. Taki właśnie jest Bóg. To jest historia o Bogu. O Bogu, który czeka na tego syna, czy tą córkę, którzy się zbuntowali, którzy poszli drogą zła, którzy wybrali grzech, którzy chcieli sobie pożyć, skorzystać z życia, z przyjemności. Bóg czeka na każdego z nas, ma serce otwarte. Nawiązać z Bogiem relację to jest zbliżyć się do Niego w sakramentach, w modlitwie codziennej, w czytaniu Słowa Bożego codziennie, w byciu wdzięcznym, w dbaniu o to, by nasza wiara nie była martwa, czyli bez uczynków. Czyli jeśli mówię, że wierzę w Boga, to staram się w mojej codzienności postępować tak, żeby było widać, że ja w tego Boga wierzę, że jestem lepszy niż byłem wczoraj. Nie lepszy od kogoś, ale lepszy niż byłem wczoraj. Kiedy robiłem coś złego, kiedy wszyscy w dzielnicy wiedzą, że wcześniej kradłem, to nagle przestaję kraść z miłości do Boga. Czyli inni widzą w moim postępowaniu to, że ja należę do Boga. Tak powinniśmy żyć jako ludzie wierzący. Od tego zaczyna się nawrócenie. Najpierw jest myśl, potem jest konkretne działanie. Musi być też w międzyczasie decyzja, że ja chcę za tym Bogiem iść. Jeśli chcemy zbliżyć się do Boga, to to jest naprawdę bardzo łatwe. Musimy podjąć parę kroków, o których wspomniałam tutaj. Ale przede wszystkim musi być w tobie chęć. Chęć w twoim sercu, pragnienie zmiany. To nie jest tak, że powiesz wierzę w Boga, ale nie zmienisz swojego postępowania. To będzie wiara bez uczynków, martwa wiara. Musi iść za twoją wiarą konkretny uczynek, konkretna zmiana. Nawrócenie to jest zmiana przede wszystkim myślenia, metanoja to jest zmiana myślenia. Być może już słyszałeś to słowo. Życie z Bogiem to jest przemiana serca, przemiana naszych działań, naszego postępowania, tego jak się wypowiadamy, jak traktujemy drugiego człowieka, jak traktujemy siebie, nasze ciało, nasze zdrowie, to, czy mamy szacunek do samych siebie. Mówię tutaj też o nałogach. Mówię tutaj też o rzeczach, które nam szkodzą i z których świadomie powinniśmy rezygnować i chcieć rezygnować właśnie z miłości do Boga. Będę jeszcze wracać do tego tematu, bo wiem, że jest bardzo ważny. Na dzisiaj bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli masz jakieś pytania, jeśli chcesz podzielić się swoją historią, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz swój komentarz, łapkę w górę. Jeśli uznasz, że to, co mówię, jest jakoś wartościowe i potrzebne tym, których Ty znasz, to po prostu udostępnij ten film. No i zasubskrybuj kanał, bo to będzie dla mnie bardzo duża radość. Dziękuję Ci, że tu jesteś. Dziękuję za Twoją uwagę. Do zobaczenia.